Cześć, z tej strony Piwkonik, czyli o pasji przy piwie. Dzisiejszy odcinek będzie o takim bardzo specyficznym gatunku piwnym. Ten styl piwny ma duży związek z moim tatuażem, a konkretnie z pszczółką. A co produkują pszczółki? Miód. Czyli będziemy mówić dzisiaj o piwach z miodem. A konkretnie będziemy, będziemy mówić o stylu piwnym, który się nazywa braggot. I tutaj są takie kłótnie między piwowarami a miodosytnikami, czy to jest bardziej piwo, czy bardziej miód. Natomiast ja ten temat rozwinę za chwilkę troszeczkę szerzej. Ja mam dzisiaj piwo z wrocławskiego browaru Profesja. Z takim tutaj pięknym rysuneczkiem. O tych rysunkach troszeczkę też więcej później powiem. Piwo nazywa się Bartodziej, czyli można się domyślać, że od słowa bartnik i, i czarodziej. Ja sobie pozwolę to piwo otworzyć. Tradycyjnie na kolanku. I mamy. Dzisiaj mam taką szklaneczkę degustacyjną. Piwo ma taki ciemny, ciemny kolor, taki lekko rubinowy. No, piwowar powiedział, że to jest kolor ciemnoherbaciany. Ja sobie przepłukam gardło, jak zwykle na początku, żeby mi było łatwiej mówić. Mm. Mm. Jest miodzio, przynajmniej nie może być inaczej. Teraz rozwinę troszeczkę, <clears throat> co to jest ten braggot. No, uważa się, że w starych czasach braggot to było po prostu piwo, piwo zmieszane z miodem pitnym, niekoniecznie na etapie warzenia piwa czy wysycania miodu, ale już nawet po. Natomiast teraz, teraz jest inna klasyfikacja bragota, czyli miód jest dodawany już na etapie warzenia. Miodosytnicy uważają, że miód powinien stanowić minimum pięćdziesiąt procent brzeczki, a, a reszta to mogą być słody. Natomiast no, polskie prawo jest troszeczkę skomplikowane i właściwie wszystkie browary, które warzą w Polsce bragoty, muszą troszeczkę te zasady nagiąć, naciągnąć, no bo pols- polskie prawo stanowi o tym, że żeby produkt był piwem, to z kolei minimum pięćdziesiąt procent to musi być zasyp słodowy. Tutaj też oczywiście te proporcje w zależności od browaru wahają się w różnych proporcjach. Natomiast Stowarzyszenie Międzynarodowe B J C P zalicza braggot do speciality meads, czyli uważa, że po prostu, że jest to miód, a nie piwo. Dlaczego ten styl piwny jest taki ciekawy i, i I, i dlaczego można o nim troszeczkę więcej poopowiadać? No, po pierwsze, tak jak powiedzmy stouty, pilsy, I P A czy inne takie klasyczne style piwne, jeżeli kupujemy takie piwo, mniej więcej spodziewamy się, co dostaniemy w butelce. O-, odpowiedni kolor, odpowiedni smak, odpowiedni zapach. No te piwa muszą, muszą być, muszą trzymać styl. Jeżeli ja kupuję portera, to, to liczę na to, że tam będzie ten smak, który oczekuję. Natomiast każdy braggot może być inny z prostej przyczyny. No po pierwsze mamy ponad sto styli piwnych, mamy wiele miodów, mamy gryczany, wielokwiatowy, lipowy. I w zależności, w zależności od tego, w jaki sposób piwowar e, zmiesza te dwa produkty, czyli piwo z miodem, to otrzymamy po prostu inny, inny produkt. E, przyznam szczerze, że jest to dopiero drugi, drugi braggot w moim życiu. E, nie zawsze mi się uda e, kupić. No, pierwszym braggotem to było Terradonum z browaru Kormoran. To jest akurat też specy-, specyficzny braggot, bo jest to braggot, do którego Kormoran dodał czarny bez i kawę zbożową, także to nie jest taki czysty braggot. Natomiast ten bragocik z browaru Profesja no już jest takim klasycznym bragotem bez dodatków. Co ciekawe, bragota w Polsce warzy bardzo mało browarów. Ja gdzieś tam szukałem po internetach i tak naprawdę znalazłem oprócz Kormorana i Profesji <laughs> jeszcze Kingpina, Piwotekę, Piwotekę i Peruna. Natomiast browar Profesja chyba jest w tym momencie w Polsce liderem tego stylu piwnego. No bo doliczyłem się, że oprócz tego Bartodzieja mają jeszcze pięć różnych innych bragotów, no, które się pojawiają na rynku pod nazwą Bartnik. Sam browar Profesja jest browarem, no, jednym z moich ulubionych. Browar, który powstał w dwa tysiące piętnastym roku właśnie we Wrocławiu. Piwna stolica Polski. To jest bez dwóch zdań. Wrocław jest naszą stolicą piwną i nawet warszawiacy tego nie podważają. Natomiast wracając do browaru Profesja, jest to browar, który się chwali, że ma ponad pięćdziesiąt styli piwnych, a w samej ofercie ma już w tym momencie około setki, setki piw. Część piw jest w stałej sprzedaży, część, część rzeczywiście pojawia się sezonowo. Z takich kultowych serii z browaru, z browaru Profesja to są słynne Cary, czyli ich risy, słynne Piraty, czyli ich portery bałtyckie. Bardzo Browar Profesja cenię jeszcze za jedną rzecz, może trywialną, ale, ale jest to po prostu fajne. Na każdym piwie z browaru Profesja jest taki, powiedzmy, wrocławski krasnal i każde piwo z browaru Profesja nawiązuje albo swoją nazwą, albo do stylu piwnego, albo do kraju, z którego pochodzi, albo nawet do miasta, bo są już takie wersje Świeradów czy Czerniawa, czyli w nawiązaniu do nazwy. No tak jak car, nawiązanie do Rosji, czyli do Risów, ale mamy też nawiązania, na przykład teraz nowa seria piw niskoalkoholowych albo bezalkoholowych, to mamy Smakosza, mamy Rowerzystę, mamy Motorniczego. Naprawdę każde piwo ma taki piękny rysuneczek, pięknego, pięknego krasnala. Jest to też oczywiście taki wątek lokalny, no bo Wrocław słynie z tych swoich krasnali. Browar Profesja pięknie do tego nawiązał. Ja miałem gdzieś około dwóch lat temu okazję poznać, poznać ekipę z browaru Profesja w Legnicy na festiwalu piw. Bardzo sympatyczna ekipa. Mieli też taką, mieli piwo, które nawiązywało do Lemiego z Motorhead, basista. Tam rzeczywiście ten krasnal bardzo przypomina Lemiego. Polecam poszukać po internecie. Wypuścili też piwo razem przy współpracy z Robertem Makłowiczem. Nazywa się Smakosz, bo wiadomo, że Robert Makłowicz znanym smakoszem jest. I to właściwie tyle, co chciałem powiedzieć o, o Braggocie. Naprawdę piwo jest, jest ciekawe, piwo jest szlachetne. A w ogóle Polacy, jeżeli chodzi o miodosytnię, to też jest czołówka światowa. Tych miodosytni mamy w Polsce kilkanaście. No, ja nie pamiętam nazwy teraz jednej z tych miodosytni, ale oprócz tego, że produkują miód, produkują też piękne gliniane naczynia do tych miodów. Polecam pogrzebać po internecie, naprawdę są to prawdziwe rękodzieła. Z tego co pamiętam, jest to taki bro-, miodosytnia, nie browar, tylko miodosytnia rodzinna. Tu mam też takie skojarzenie, teraz mi tak przyszło do głowy. Eee, te polskie e, miody pitne troszeczkę nawiązują do tej takiej klasztornej, do takiego klasztornego nazewnictwa piw trapistów, bo mamy dwójniaka, trójniaka, czwórniaka, także to takie bardzo zbliżone. Tam mamy triple, duble i quadruple, także taka, taka, taka myśl mi teraz przyszła do głowy na spontanie. Natomiast dzisiaj też mamy rocznicę, jak, jak zawsze w moich odcinkach, gdzieś tam staram się znaleźć coś, co się wiąże z moją pasją. I pięćdziesiąt, w siedemdziesiątym pierwszym roku, szesnastego czerwca, urodził się Ireneusz Jeż, zwany Irasem. Jest to jeden z członków zespołu Defekt Mózgu.
Muzycznie Defekt Mózgu nie do końca mój styl, wesoły sielski punk rock, natomiast członkiem Defektu Mózgu, każdy o tym wie, był Tomasz Wojnar, zwany Siwym. I tu mam taką historię ze swojego życia. Pamiętam, jak na początku lat dziewięćdziesiątych mój kolega organizował w Jeleniej Górze koncert zespołu Born Against ze Stanów Zjednoczonych. I mieliśmy taki problem, no co tu zrobić, żeby przyszli ludzie. Wtedy jeszcze scena hardkorowa tutaj w naszym rejonie była troszeczkę w powijakach. No i, i Krzysiek, który organizował ten koncert, wpadł na pomysł, żeby zaprosić Defekt Mózgu, bo przyjdą młode panki, więcej biletów się sprzeda. I właśnie wtedy poznałem, poznałem Siwego i od tamtego czasu spotykałem go wiele razy, głównie na koncertach w szczawieńskim takim klubie Rock Pub. Siwy bardzo, bardzo fajny, uczuciowy człowiek, no niestety od dwóch lat nie ma go z nami, także ja tym zacnym trunkiem a, wznoszę, wznoszę toast za jego pamięć. Naprawdę dobry człowiek, może coś tam miał i za uszami, ale o zmarłych mówi się dobrze albo wcale. Także Siwy, twoje zdrowie. I tym łykiem tego pysznego bragota chciałem Was dzisiaj pożegnać. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć.